Moi drodzy, próbuję nagrać ten odcinek już chyba szósty raz. Cały czas coś mi się psuje, ale wydaje mi się, że wszystko działa. W takim razie siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was w grze bez grafiki, chociaż troszeczkę was sklickbaitowałem z tą grą bez grafiki, ale zaraz wszystko wytłumaczę. Za mną jest nowe tło, nowy pokój, którego jeszcze wam nie pokazuję, tego okienka małego nie powiększam z kamerką, chociażby dlatego, że nie mogę, bo mi się coś psuje z komputerem. Tak czy inaczej, to zobaczycie w kolejnych odcinkach. Przeprowadziliśmy się, będą teraz filmy, a my wchodzimy do gry. Z tego co wiem, to jest to coś horrorowatego. A jeśli chodzi o to, dlaczego jest bez grafiki, no bo proszę bardzo, to jest to, co widać w grze. To znaczy, oczywiście mamy takie działko, które, o, robi kropeczki i te kropeczki się pojawiają. To jest lidar. Jeśli macie nowego iPhone'a, to macie takie coś pewnie w Face I D. To jest taki projektor kropeczek i te kropeczki można dzięki temu rozpoznać, co jest w przestrzeni. Nie wiem, ja nie jestem, słuchajcie, specem od tego typu rzeczy. Tak czy inaczej, mamy takie działko. Możemy tym działkiem strzelać po na przykład sufitach, podłogach i dzięki temu wiemy, jak wygląda pomieszczenie, w którym jesteśmy, więc myślę, że to jest całkiem spoko. Myślę, że mniej spoko jest kompresja na YouTubie z tym filmem, bo podejrzewam, że będzie się działo dokładnie to samo, co w Return of the Obra Dinn, jeśli ktoś pamięta taką serię miałem, gdzie z mojej kamerki i ogólnie czasami z tego, co widać na odcinku, się robiła wielka zupa. Ale to już jest kwestia niestety YouTube'a. Ale wracając, słuchajcie, może się troszeczkę wczujmy w klimat, bo uuu, to jest jakaś krypta. Patrzcie na to. To jest jakaś krypta. Mam nadzieję, że tutaj za rogiem się nie czają jakieś potworki czy coś. W ogóle prawy przycisk myszy to jest skanowanie dokładne. Poczekajcie. Aha, dobra. Możemy sobie skannąć. Co tu jest jakiś... O, to jest jakiś chyba żyrandol, zobaczcie. Albo jakieś dziwne coś. No tak czy inaczej, jesteśmy chyba w jakimś zamczysku albo coś w tym rodzaju. Podejrzewam, że musimy się stąd jakoś wydostać, uwolnić. Więc e, tu są schody, tu są jakieś... <gasps> Pod schodami może coś jest ukryte. E, chyba nie. <laughs> W takim razie tutaj chyba... Ojoj! Ojoj, chyba się zaczyna horror, horrorowacie. Horroro, horror, horrorująco się, moi drodzy, zaczyna. Help. Eee, Okej. Ktokolwiek to napisał, już biegnę. Mam w dłoni pistolecik. Zakropkuję, zakropkuję go na śmierć, obiecuję. Za, zakropku, strzelę mu kropkami, oślepię go. <laughs> Zaburzę mu Face I D w telefonie, nie będzie mógł odblokować.
Eee, dobra, dobra, tu nic nie ma. Na tych ścianach może coś jest? Niekoniecznie. Tu jest wejście dalej. To sobie idźmy dalej. Mam nadzieję, że nas tu nic nie omija. Chyba nie. Idziemy dalej. Proszę, niech nikt nic nie wyskoczy. Żadnych jumpscarów. Dziękuję. Coś tu jakieś czerwone jest. Czekajcie, tu jest coś czerwonego. O, smutna buźka. Czemu jest smutna buźka? Jaki jest problem? Co się wydarzyło? Czy to smutna buźka jest, bo tu stoi postać zaraz za mną i mnie zaatakuje? O, nie. Okej. A tutaj, tu są ściany. Tutaj są ściany i... Czy postać mnie nie zaatakuje? Co to jest? Chwila, gęś? A Untitled Goose Game? Tutaj? Znaczy, no ja rozumiem, że kradnięcie laczków i jakichś tam kosztowności to nie jest zbyt ciekawe zajęcie, ale... Gęsiu, ty, ty, ty nie możesz nawet tego pistoletu do ręki wziąć. Jak ty tu cokolwiek widzisz? Tu jest ciemność kompletna. Ech, dobra, stój sobie. Jak chcesz, wakacje, odpoczywaj, nie ma najmniejszego problemu. Ja cię do niczego nie będę zmuszał tutaj i... O! Coś zielonego? Co to jest? Tu są jakieś tajne, słuchajcie, sekrety chyba. Exit, czyli wyjście. Dobra, czyli to jest wyjście. Tutaj musimy wyjść i z tego, co widzę, wpisać jakiś kod, prawda? No to tak, tu jest pomieszczonko. Czy w tym pomieszczonku coś jest? Halo? Halo, proszę skanować. W tym pomieszczonku nic nie ma. Wygląda na to, że tu jest kompletnie pusto. Dobra. Czy gdzieś tu coś... Tu coś jeszcze jest. E, czekajcie, stanę w, w miejscu. Co my tu mamy? Tu mamy kolejne puste pomieszczenie. Ale no come on, gdzie jest? Gdzie, jakiś kod musi być. Może, może gęś nam powie, że musimy na gęś kliknąć. Gęsiu, ale ja nie znam, ja nie znam gęsiowego. Ja nie, nie rozróżniam, które kwaknięcie jest którą cyfrą. Czy jak klikniemy na smutną buźkę, to się stanie? Nie, tylko na, tylko na gęś. Okej, okay, to ja może pójdę w tą stronę. Czy coś tutaj mamy? Coś tutaj mamy. Coś tu... Ojejku, jak się chodzi, to się dziwnie gliczuje. Coś tu mamy. Czy to jest szyfr? Tak, to jest szyfr. siedem, jeden, dwa i osiem. siedem, jeden, dwa, osiem. siedem, jeden, dwa, osiem. Czy to znaczy, że w tych pomieszczeniach też nic nie ma?
Come on, po co są pomieszczenia w takiej wielkiej willi, jak nic? Nawet, zobaczcie, regału nie ma, nawet łóżka. Jakieś tylko, ojejku, na suficie tylko jakieś żyrandole i tyle. No ale dobra, siedem jeden dwa osiem, siedem jeden dwa osiem. E, nie ma co marnować czasu. siedem jeden dwa osiem, siedem jeden dwa osiem, siedem jeden dwa osiem, siedem jeden dwa osiem. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, jeden, dwa, osiem. Klik. A... Halo? O, dobra, to jest chyba kolejny poziom, słuchajcie. Okej. Okej. Jesteśmy w jakimś ciekawym miejscu. Tu są drzwi, z których przyszliśmy, podejrzewam. A tutaj? Ślepa uliczka. Koniec gry. Eee, dobra, gdzie my jesteśmy? Niech to nam się troszeczkę poskanuje, bo ja nie do końca... Jakiś dom? Jakieś rury? Może jakaś fabryka, słuchajcie. Myślałem, że najgorsze, co by tu może spotkać, to gęsi. Co tu się wydarzyło? Halo, kolego? To jest tylko cień, zobaczcie. Eee, ale ja przepraszam, ja miałem zielone kropki, czemu są białe? Ja wolę, wolę te, wolę te, nie, to nie były zielone, one były takie beżowe. Zielone to były drzwi. Zielone kropki bym chętnie zobaczył. Eee, ja polecam pójść sobie stąd jak najszybciej, żeby nas tutaj nic nie udziabało, wiecie. To jakieś silosy, zobaczcie, tu jest w ogóle ślepa uliczka. Patrzcie, jak to fajnie wygląda, jakby tutaj była lampa i taki cień rzucała. Ale super. To jest taki w sumie ręczny ray tracing. Robimy teraz ręczny ray tracing w tej grze. E, nie byliśmy chyba jeszcze tutaj. Co my tu mamy? Okej. Proszę, proszę się otworzyć. Pro... Co to było? Czy tutaj ludy... Czekajcie, tu się taki znowu cień chyba zrobił na ludka, prawda? Okej. Okej, czyli jumpscary w tej grze, w tej grze są. W tej grze są jumpscary, trzeba zapamiętać. Czy idziemy w tą stronę? Chyba w tą, zobaczcie, tu jest jakiś... Jakaś pustka. Jak jest droga, to dokądś prowadzi, prawda? Eee... Dobra, tu jest murek, dalej nie pójdziemy. Tu jest... Nie wiem co. Błysku, błysku. Dzień dobry.
Dzień dobry, iPhone'a przywiozłem, Face I D. Odblokowanko. Chyba w złą stronę poszedłem, powiem wam. Eee, to gdzie teraz? Tu nas chyba nie było, co? Laseru, laseru. Laseru, laseru. Jeszcze dalej? Come on! Dobra. O, tu się pojawiają jakieś budowle już. Dobra. Ja tu tak profilaktycznie będę sobie obsikiwał teren trochę tymi kropkami, żeby widzieć cokolwiek. Dobra. Gdzie są te drzwi? Come on! Chwila, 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 chwila. To są te drzwi? Drzwi były zielone. Co to, co to, to się klika na to coś? Co to jest? Jakiś slime? Możemy potem wyskoczyć gdzieś? Nie. Nie zrobilibyście, nie wysłalibyście mnie do lasu. Ja się już straumatyzowałem, jak była ta lama, lama lami, czy jak ona się tam nazywała. I Slenderman mnie też straumatyzował, wszystkie te gry Slendermanowe. Come on, ja nie chcę być w lesie. Come on, zostawcie mnie w spokoju. Wiecie co, ja sobie będę szedł wzdłuż ściany. Wzdłuż ściany jest dobrze, bezpiecznie. Proszę bardzo. Wzdłuż... O! O! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Co to, to, to? Co to jest? To jest jakiś wieżowiec? Budynek? Posąg? Wygląda na taki zniszczony bardzo wieżowiec. Czy możemy do niego wejść? Ja bym bardzo chciał do niego wejść. Czy jest tu jakieś wejście? Halo, halo. Proszę dokładnie zakropkować cały teren. E, dzień dobry. Halo, halo. Halo, halo. Nie. Może czekajcie, może tu przez dziurę. Tu w ogóle biegać można! Okej. To było głupie, że tego nie robiłem wcześniej.
Muszą to być jakieś drzwi, prawda? Albo coś, co by te drzwi udawało. Tutaj gdzieś? Nie, tu są... Tu jest ściana. No ja przepra... Eee, cokolwiek to było. Ja tylko szukam wejścia, proszę mnie zostawić w spokoju. Ja próbuję tylko... O, ojoj. Ojoj. Ojoj, nie, zgliczowałem się. Proszę. Wydost... Halo? Czy ja mogę stąd wyjść? Eee... Ja się chyba zablokowałem, moi drodzy. Ja się chyba zblokowałem. Zapamiętać, nie próbować wchodzić do dziwnego budynku, bo się zbugujemy na jakimś kawałku betonu i nie będziemy mogli dalej przechodzić. E, ja na szczęście odpaliłem gierkę od nowa, przebiegłem od samego początku dotąd. Zobaczcie, nawet jeszcze mi ten czerwony ludek nie zła-, nie złapał, bo mam cały czas beżowe kropki. No i idziemy dalej, słuchajcie. Wychodzi na to, że idziemy dalej. Budyneczek zostawiamy w tyle. I coś tu będziemy musieli mieć w końcu, prawda? Jakieś wyjście? Chyba że wyjściem było zbugowanie się w budynku, co wątpię. Okej. Tu dalej. Uuu! Uuu, uuu, uuu. Co to jest? Co to jest? To zdecydowanie nie są łapy... Nie, to nie są, to nie są stópki człowieka. Zdecydowanie to nie są stópki człowieka. Co to jest w takim razie? I skąd to w ogóle przyszło? Czekajcie, tu jest ślad. O, z tego budynku przyszło. Czy gdzieś tu? O, chyba niekoniecznie. Dobra. Czy coś tu jeszcze jest w tym lesie? Czy ja mam tam wchodzić po prostu? Wydaje mi się, że coś tu w tym lesie może być. Może nie... <gasps> Czemu ja tak się boję czerwonego, czerwonej kropki na ekranie, co? O nie, jeszcze usunął nam cały postęp. Come on, gościu. Gdzieś tu była ta rura, prawda? Gdzie była ta rura? Halo, ruro? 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 Jest rura, dobra. Wiecie co? Ja myślę, że tam chyba niczego dalej nie ma. Jeśli nas tak koniecznie chce wykurzyć. Wchodzimy do dziury. Ja tą dziurę sobie oświetlę. Mam nadzieję, że tam jest jakieś wyjście. Jest tu wyjście? Halo, halo? Jakiś stópkarz tu musi mieszkać. Halo, stópkarzu. Czemu tu nie mogę? Okej, czyli trzy, dwa, jeden jumpscare, tak? trzy, dwa, jeden jumpscare. Nie ma jumpscare'a?
Jest jumpscare. Taki delikatny, ale jest jumpscare. Dobra. Co, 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 co to ma da... Come on, to jest koniec? Come on! No dobra, dobra, słuchajcie, w takim razie gierka się skończyła. Miałem nadzieję, że będzie troszeczkę dłuższa. E, nie wiem, czy wy się wciągnęliście, ja się wciągnąłem bardzo. Bardzo fajny w ogóle pomysł na jakąś, na jakąś taką większą mechanikę z tego. E, naprawdę spoko. E, gierka nazywa się lidar kropka exe, na itch kropka io za darmo, możecie sobie ściągnąć, zagrać. I to by było chyba tyle. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Cześć!